Miliony flag powiewających w całej ojczyźnie oraz liczne obchody świadczą o święcie Konstytucji trzeciego maja. Nie inaczej jest oczywiście w Żywcu.
Zawsze jestem obecna, nie wyobrażam sobie, żeby mnie tutaj zabrakło. Od momentu, kiedy zostałam w dwa tysiące jedenastym roku posłem i wcześniej, gdy byłam wójtem w gminie Ślemień, zawsze świętowaliśmy i nie tylko w tym czasie, zawsze od lat młodzieńczych święto Konstytucji trzeciego maja jest dla mnie świętem bardzo ważnym.
Panie burmistrzu, pomimo deszczowej aury mogliśmy powiedzieć ojczyźnie: pamiętamy.
Oczywiście, ale tak się można powiedzieć, bo to święto jest i kościelne, i narodowe. Myślę, myślę się, że Pan Bóg się tak zlitował nad nami, że akurat na tą część uroczystości na rynku była piękna, słoneczna pogoda. Także wszyscy mieszkańcy, wszyscy uczestnicy byli bardzo zadowoleni. No i myślę, że godnie uczciliśmy zarówno święto Matki Boskiej Częstochowskiej Królowej Polski, jak i święto Konstytucji trzeciego maja. Tym bardziej, że przecież jest to rok, gdzie jest piętnastolecie również wejścia do Unii Europejskiej. Miasto Żywiec, powiat żywiecki ogromnie dużo też zyskał na, na środkach finansowych z Unii Europejskiej. Także myślę, że uczciliśmy godnie to święto dzisiaj narodowe.
Chorągiew żywiecka jak zawsze aktywna na uroczystościach.
Oczywiście, jak zawsze na każdych uroczystościach państwowych, tak i dzisiaj nie mogło zabraknąć chorągwi żywieckiej. Czasami ludzie pomyślą, co robi chorągiew z czasów czternastego piętnastego wieku na uroczystościach, które odbyły się dużo później, ale pamiętajmy, że chorągiew żywiecka jest i odtwarza przełom, głównie właśnie lata bitwy pod Grunwaldem, tysiąc czterysta dziesiąty, a tam, jak wiadomo, walczyliśmy również z przeciwnikami, z zaborcami, z krzyżakami o to, aby mieć wolną ojczyznę, więc jak najbardziej i w dzisiejszych obchodach czujemy się tak bardzo potrzebni wręcz. Jak zwykle swoimi salwami tutaj uświetnialiśmy całe te obchody.
Wiktor Martosz, Beskid Live.